Puh. Siema. <clears throat> Idziemy z kolejnym podsumowaniem tygodnia. Tygodnia, który jest pierwszą poważną porażką. Pierwszym failem, pierwszym tygodniem, w którym kompletnie się nie udał. W tym tygodniu miałem kowida. Znaczy podejrzewam, że miałem kowida, bo z piątku na sobotę na przykład nie miałem smaku. Węchu. No i mi rozłożyło na, rozłożyło mi po prostu. I chciałem z jednej strony, z jednej strony czułem się słabo strasznie, a z drugiej strony nie chciałem się nadwyrężać, bo chciałem jak najszybciej wyzdrowieć. No i tydzień mi wyjęło. <clears throat> Podsumowanie tygodnia. W poniedziałek jeszcze byłem na basenie. No i potem już była lipa. Nie robiłem nic tak naprawdę z tych rzeczy. Sprzątanie, pływanie, sprzątanie, pływanie zostało usunięte z rana kompletnie. Bo, bo czułem się słabo, bo uznałem, że lepiej <clears throat> będzie mi pospać i się zregenerować dłużej. No i spałem tak po dziewięć godzin, może nawet trochę ponad dziennie, żeby po prostu się zregenerować. Spałem sobie do tej ósmej dwadzieścia. Jadłem śniadanie, no i szedłem do pracy. Pracowałem tylko zdalnie, więc, więc o tyle plus. Ale tak, to spotkanie z dziewczyną wypadło. To, to sprzątanie wypadło. To pływanie wypadło. To sprzątanie wypadło. I to pływanie też wypadło. Lipa, lipa, strasznie lipa. Freelancing się cały rozwalił, nie, nie chciało mi się nic robić. I to jest właśnie jakiś problem. Spotkanie z moim kumplem też wypadło. Freelancing też wypadł. I sprzątanie tutaj. Tu akurat sprzątanie było dwugodzinne. Tutaj było dokładnie. To jeden basen wypadł. I tutaj to spotkanie z dziewczyną wypadło, bo, bo jeszcze chciałem się zregenerować w sobotę. I, i w niedzielę rzeczywiście pojechaliśmy na taką całodniową randkę, z którą trochę się źle czułem w sumie, że, że tam jadę, no bo miałem takie poczucie winy, że zawiodłem. Tutaj było dwugodzinne sprzątanie. I, i było tutaj w tygodniu jednogodzinne sprzątanie. W środę albo w czwartek.
Żeby trochę sprzątnąć bieżączkę. I trochę nie wiem, jak do tego podchodzić, tak szczerze. Jest trochę późno już dzisiaj i, i jeszcze nie chcę nagrywać o tym, ale odwrócę, dodam kolejny odcinek o tym jutro. Jak chcę naprawiać kryzysy. Bo nie wiem, czy to było dobre podejście, czy nie. Neutralizować wszystko. Spróbowałbym inne podejście, właśnie jakoś tak, żeby chociaż minimalizować te działania. Bo czuję, że tak straciłem tydzień cały. I może mogłem coś takiego zrobić, żeby na przykład ograniczyć do połowy. Ale to rozważę jutro, bo dzisiaj jest po prostu późno. Dzisiaj, przyszły tydzień, zostawmy sobie pływanie na piątek. W czwartek się znowu mam widzieć z Kacprem. To dajmy sobie spotkanie. Spotkanie. Okej. I tak. Studia muszę zobaczyć, kiedy mam. Sprzątanie bym sobie zostawił. Cholera. Już się mało tego czasu robi. W niedzielę wieczorem muszę się jeszcze spotkać z klientem, dla którego robię stronę. Więc tutaj dajmy sobie kolejne spotkanie numer dwa. Zobaczę, jak mam studia. To będzie szósty, siódmy grudnia. Szósty, siódmy grudnia. Szóstego, ósma, piętnasta. Content marketing. Czyli znowu to wlatuje tu. To wydarzenie. Ósma, siedemnasta. To wydarzenie wydłużamy. No i sobie zróbmy o dziewiętnastej sprzątanie. Muszę tak. Jeszcze wysłać studia, muszę ogarnąć. Zajęcie na studia. W niedzielę mam całą wolną prawie, że cudownie.
Ja, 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 ja. Jak to rozplanować w takim razie? Bo tutaj chcę porobić takie mniejsze treningi trzydziestominutowe z rana, jak jeszcze się regeneruję. I co z tym dalej zrobić? Freelancing. Na pewno muszę dać w tym tygodniu trochę więcej tych godzin. pięć godzin freelancingu. Muszę nadrobić tego klienta, dla którego nie zrobiłem prawie nic w tamtym tygodniu. Jest mi tak głupio z tym. Na pewno dajmy sobie, dajmy sobie, że zrobić jak najszybciej to. Jutro muszę jeszcze usiąść godzinę do studiów. Dajmy sobie studia. Dajmy sobie tak, tu. Dajmy sobie dwa bloki po dwie godziny jak najszybciej. Żeby to przepchnąć trochę. Dajmy sobie dwa bloki freelancingu. No i tutaj dajemy sobie trzeci blok, najwyżej tego freelancingu. pięć godzin to będzie. No, żeby po prostu to domknąć. Będzie sześć godzin, to tą godzinę możemy usunąć z poniedziałku. Zobaczymy, czy będę mnie potrzebował, czy nie. Bo studia będą dłużej i jeszcze to będę chciał tego vloga nagrać o tym, o tych problemach. I w niedzielę mam wykład zdalny z inicjatyw ekologicznych. Dobra, to tam najprawdopodobniej mnie nie będzie, ale sobie dodam do kalendarza, bo nie wiem, jakie jest zaliczenie z tego przedmiotu. Będę musiał dołączyć pewnie za chwilę. Dobra.
Zróbmy sobie na razie tak w tym tygodniu. W czwartek będę jechał stacjonarnie do pracy, będę musiał trochę wcześniej to sprzątanie zrobić. Hmm. No, zrobię tak jak zawsze robiłem, tak? szósta czterdzieści pięć. Wstanę po prostu wcześniej, tak jak zawsze. No i to pływanie piątkowe zobaczymy, jak, jak się będę czuł. <clears throat> Jak nie, to właśnie zrobię sobie taki krótszy trening. Te treningi tutaj, one będą krótsze. Zróbmy sobie tak trzydziestominutówki, żeby po prostu pamiętać, jak to było i żeby się jeszcze nie zatyrać. Żeby nie tracić nawyku po prostu. Ale żeby z jednej strony nie tracić nawyku, a z drugiej strony się po prostu nie zatyrać. Bo po prostu czułem się w tym tygodniu tak źle. I zróbmy sobie trzydziestominutowe treningi pod bieganie. Muszę zacząć biegać też powoli w końcu, a na razie zrobię sobie takie rozciąganko. Dobra. To by było na tyle, jestem i tak już po jedenastej. Dobra. Jutro wrzucam film o tym, jak będę chciał sobie radzić z kryzysami i jak podejść do naszych chorób na przykład, albo takich tygodni. Jak w ogóle na przykład zniwelować kryzysy. O tym też trzeba będzie pomyśleć. <clears throat> Hasta la vista.